Mama zawsze mówiła, że deszcz to łzy Boga i dlatego nie powinnam go pić. Mówiła wiele rzeczy, żeby zmusić mnie do posłuszeństwa. Twierdziła, że jeśli zjem za dużo słodyczy, pojawią się niewidzialne gobliny, które będą przeżerać mi zęby. Że pająki wejdą mi do ust, jeśli nie będę oddychać przez nos. Że jeśli zjem śnieg, mój żołądek zamarznie i zamieni się w bałwana. Sto małych kłamstewek, wszystkie zaprojektowane tak, by mnie utemperować. I byłam posłuszna. Z biegiem lat stałam się doskonale oszukaną istotą ludzką. Dawno porzuciłam wszelkie dziecięce głupoty. Płacę podatki, trzymam głowę nisko, nie jem za dużo słodyczy. Oddycham przez nos i nie jem śniegu. I oczywiście nie piję deszczu. W zeszłym sierpniu byłam w supermarkecie na obrzeżach miasta. Zwykła leniwa sobota. Niebo pełne szarych chmur. Wiatr nieustannie dmuchający. Kupiłam trochę spożywczych rzeczy i zmierzałam do wyjścia, gdy zauważyłam, że zaczęło padać. Nie miałam parasola, więc tylko zapięłam szczelnie skórzaną kurtkę i pobiegłam do auta, mając nadzieję, że chleb nie przemoknie. Wrzuciłam zakupy na siedzenie pasażera. Oparłam się i wtedy ją zobaczyłam. Stała pośrodku parkingu. Patrzyła prosto w niebo z otwartymi szeroko ustami. Deszczówka wlewała się do jej ust jak do ptasiej kąpieli. Patrząc na nią nie mogłam nie pomyśleć o tym, co mawiała mama. Żeby nigdy nie pić wody z deszczu. Że to coś brzydkiego, niegodnego. Mama zmarła wiele lat temu, ale niektóre słowa zostają z tobą na zawsze. Siedziałam tak, obserwując ją przez chwilę. Miała krótkie czarne włosy ścięte na chłopczycę i szarą bluzę z kapturem sięgającą aż do kolan. Była kompletnie przemoczona, z czarnymi smugami tuszu spływającymi z oczu. Dopiero po chwili zauważyłam, że nie ma na sobie butów. Miałam wrażenie, że coś z nią nie tak. To nie było zachowanie zdrowej osoby. Zdrowi ludzie nie piją wody deszczowej w ten sposób. Łez Boga.
Nie było nic dziwnego w tym, że pod supermarketem kręcili się dziwni ludzie. Niedaleko znajdowało się więzienie, więc wielu zatrzymywało się tutaj po drodze. Głównie odwiedzające, ale czasem trafiał się jakiś dziwny ptaszek. Nie mam pojęcia, kogo trzymają w tym więzieniu, ale firma, która nim zarządza, Hatchet, ma w mieście nie najlepszą opinię. Postanowiłem coś powiedzieć i wyszłam z auta. Hej, zawołałam. Przemokniesz, przeziębisz się. Nie zareagowała, jakby moje słowa w ogóle do niej nie docierały. Nadal patrzyła w niebo. Miała w sobie jakąś bezmyślną determinację. Jakby nie wiedziała, co innego mogłaby robić. Nawet nie mrugała. Krople deszczu odbijały się od jej nieruchomych oczu. Już miałem wrócić do auta, ale zrobiło mi się jej żal. Ledwie dorosła dziewczyna wyglądała, jakby przeżywała załamanie nerwowe. Pobiegłam z powrotem do środka sklepu. Za ladą siedział starszy mężczyzna. Słuchał radia. Bywałam tu wcześniej kilka razy, ale nigdy z nim nie rozmawiałam. Nawet na mnie nie spojrzał, kiedy weszłam. Przepraszam, powiedziałam. Ta dziewczyna na zewnątrz chyba potrzebuje pomocy. Nachylił się na krześle, mrużąc oczy w stronę szklanych drzwi. Nadal tam stała. Po co? Spytał. Nie wiem, ona po prostu stoi i nie ma butów. Starszy mężczyzna wyglądał na niezadowolonego. Nie tyle przez to, że ona tam stoi, co raczej, że w ogóle mu zawracam głowę. No dobra, westchnął. Ludzie już ze sobą nie gadają, co? Poszliśmy razem na zewnątrz. Deszcz przybierał na sile. Hej, zawołał. Wszystko w porządku? Brak reakcji. Zwolnił kroku i spojrzał na mnie z niepokojem. Teraz widział to, co ja. Chcesz, żebyśmy kogoś wezwali? Masz telefon? Spytał. Potrzebujesz pomocy? Staliśmy tak przez kilka sekund, aż westchnął i położył jej dłoń na ramieniu, lekko nią potrząsając. Przykro mi, ale nie możesz tu zostać, powiedział. Musisz iść dalej. Potrząsnął nią mocniej, aż część wody z jej ust się wylała. Miałam złe przeczucie. No już, dalej. Złapał ją ponownie, a ona natychmiast straciła równowagę. Przewróciła się jak powalone drzewo, uderzając głową o beton. Woda z jej ust rozlała się po ziemi, mieszając z krwią z nowej rany. Oczy starego mężczyzny rozszerzyły się ze strachu. Upadł na kolana, powtarzając w kółko: Boże mój!
Ja odsunęłam się, trzymając telefon w dłoni. Nie rozumiałam, co się dzieje. Jakby była sparaliżowana. Dopiero po chwili zauważyłam, że ona wciąż kaszle wodą. Dużą ilością wody. Niektóre z tych strumieni były czarne. Myślałam, że to krew, ale nie wyglądała jak krew. Zbyt ciemna. Nagle uświadomiłam sobie, że trzymam telefon. Wybrałam numer dziewięćset jedenaście, a starszy mężczyzna obrócił ją na bok. Oddychaj przez nos, krzyknął. Spokojnie, oddychaj przez nos. Czarna woda lała się z niej jak z kranu. Jej oczy nadal były utkwione w niebo. Minuty, a może tylko sekundy. Oddechy. Woda przestawała się wylewać. Leżała nieruchomo. W słuchawce słyszałam głos operatora, ale słowa przychodziły przeze mnie jak przez mgłę. Nie mogłam ich dosłyszeć przez własny puls. Coś o nagłym wypadku. Pytanie. Ona... ona nie oddycha, krzyczał staruszek. Ona nie... Drgnięcie. Jej usta się poruszyły. Coś wysunęło się z pomiędzy warg. Palec? Szpon? Wygięła się nagle w łuk, podpierając ciało tylko na stopach i czubku głowy. Zassała powietrze, a wraz z nim deszcz, głośnym, chrapliwym wdechem. Krople spływały jej prosto do płuc. Z pomagających zamieniliśmy się w widzów w osłupieniu. W niewytłumaczalnym ruchu podniosła się na nogi, jakby niewidzialne sznurki pociągnęły ją w górę. Twarz nadal skierowana ku niebu, szczęki szeroko otwarte, a jej ciało odwróciło się w naszą stronę. Cofnęliśmy się, gdy zaharczała i rzuciła się na nas. Telefon wypadł mi z mokrych rąk, gdy runęła do przodu. Potknęłam się o własne nogi i przewróciłam. Ona skoczyła na staruszka. Głowa nadal zwrócona ku górze, jak żyroskop, a ciało poruszało się niezależnie od niej, skręcając i wyginając w niemożliwy sposób. Przysięgłabym, że jej szyja obróciła się o pełne trzysta sześćdziesiąt stopni. Czołgałam się w tył, drapiąc dłonie o beton. Znowu zaharczała, a z jej ust lała się woda, prosto na starca, którego przygniotła. Ten dławił się i kaszlał, rozpaczliwie machając rękami. Strumień wody był nieustanny, jakby topiła go żywcem. Aż w końcu się uspokoił. Powoli otworzył usta szeroko i on też zaczął pić deszcz.
Zerwałam się na nogi i pobiegłam do auta. Słyszałam, jak bose stopy uderzają o mokry beton. Goniła mnie. Wyrwałam kluczyki, otworzyłam drzwi i wskoczyłam do środka. Zatrzasnęłam drzwi prosto na jej palcach, łamiąc je jak marchewki, gdy drzwi odbiły się z powrotem. Wpełzłam na siedzenie pasażera, gdy bezużyteczne palce musnęły moją twarz, próbując mnie chwycić. Wpełzła za mną, bulgocząc z podniecenia. Wysiadłam po drugiej stronie auta i trzasnęłam drzwiami pasażera. Obiegłam samochód i zatrzasnęłam również drzwi kierowcy, więżąc ją w środku. Nie była w stanie pojąć, jak je otworzyć, więc po prostu zaczęła tłuc pięściami w szybę. Swoimi krwawiącymi, połamanymi palcami. Jej oczy poruszały się niezależnie od siebie, jakby próbowały znaleźć wyjście. Próbowały znaleźć niebo. Cofnęłam się. Serce waliło mi jak młot. Nie zauważyłam nawet, że płaczę. Tylko pieczenie potu wokół. Garbiłam się, trzymając za brzuch. Paliło mnie, jakby coś w środku próbowało się wydostać. Serce nie chciało na to pozwolić. Starszy mężczyzna podniósł się z ziemi. Spojrzał na mnie z drugiego końca parkingu. Przez kilka sekund widziałam strach na jego twarzy. Błagające oczy, proszące o pomoc. A potem jego głowa gwałtownie odchyliła się do góry, a usta otworzyły szeroko. Jego ciało, jakby poruszane przez obcą wolę, zaczęło iść w moją stronę. Potykał się o betonowe linie miejsc parkingowych, ledwie utrzymując równowagę. Ramieniem uderzył w znak, po czym zatoczył się i runął na ziemię. A przez cały ten czas jego głowa pozostawała uniesiona ku niebu. I wtedy, tak jak dziewczyna wcześniej, jakby niewidzialna siła podniosła go z powrotem na nogi. Przezroczyste nici ukryte w kroplach deszczu. Odzyskał równowagę i nagle przyspieszył. Miał co najmniej siedemdziesiąt lat, a mimo to poruszał się z niemożliwą prędkością. Nie wiedziałam, dokąd uciekać. Nie wiedziałam, co robić. Zbliżył się, a ja stałam jak sparaliżowana. Jak jeleń oślepiony światłami auta. Kroki uderzały o beton coraz głośniej. Wtedy dziewczyna uwięziona w moim samochodzie znów uderzyła dłonią w szybę. Ten dźwięk był jak strzał z pistoletu startowego. Rzuciłam się do biegu, czując, jak żołądek drży ze strachu. Nie pamiętam, jak wbiegłam z powrotem do sklepu. Nie pamiętam, jak przewróciłam stos koszyków. Wszystko zamieniło się w rozmazany ciąg kolorowych opakowań, podczas gdy w głośnikach grała wesoła muzyka z radia.
Stary potknął się o koszyk i runął na podłogę, a woda wylała się z niego jak z fontanny. Kiedy próbował się podnieść, zobaczyłem, że między jego wargami coś się porusza. Maleńkie paluszki, czarne jak atrament. Mała ręka, która sięgała na zewnątrz. Wyszedł z powrotem na dwór i odchylił głowę do dołu. Powoli odszedł w bok, aż zniknął mi z oczu, za rogiem sklepu. Zostałam tam stojąc z mopem w ręku. Nawet nie zorientowałam się, że go złapałam. Zaczęłam szukać telefonu. Musiał tu gdzieś być jakiś alarm, ale nie mogłam go znaleźć. Nie było żadnego dużego czerwonego guzika do wciśnięcia. Ręce mi się trzęsły. Przewracałam rzeczy. Garść długopisów potoczyła się po kafelkach. Spojrzałam w stronę biura kierownika. Facet był stary, więc istniała szansa, że ma telefon stacjonarny. Przeszłam na zaplecze i usłyszałam zaskoczony krzyk. Ktoś był przy tylnych drzwiach. Nie zwróciłem na to uwagi. Musiałam wezwać pomoc. Najpierw ratuj siebie, potem innych. Najpierw maska tlenowa. Drzwi do biura kierownika były zamknięte. Próbowałam je pociągnąć, uderzałam w szybkę, ale to nic nie dało. W końcu zdjęłam gaśnicę ze ściany i z całej siły zaczęłam tłuc w szybę, aż się rozpadła. Włożyłam rękę, przekręciłam zamek i weszłam do środka. Wewnątrz panował bałagan, ale znalazłam telefon stacjonarny, zakopany pod stertą papierów. Na biurku stał komputer, który wyglądał, jakby już dziesięć lat temu był stary. Wybrałam dziewięćset jedenaście. Zamknęłam drzwi i przekręciłam zamek. Niewiele pamiętam z rozmowy z operatorką. Powiedziałam jej, że ludzie oszaleli, ale gdy próbowałam to wyjaśnić, zdałam sobie sprawę, że brzmi jak wariatka. Starałam się uspokoić i opisać to tak, jakby właściciel sklepu po prostu stracił panowanie nad sobą. Pytali mnie, czy jestem bezpieczna, czy jest uzbrojony, czy ktoś jest ranny. Tysiąc pytań. Wciąż słyszałem jakieś odgłosy z tyłu sklepu i kompletnie traciłam wątek. Halo, proszę pani, jest pani tam? Odezwał się głos w słuchawce. Słyszałam go, ale z daleka. Każda kość w moim ciele nasłuchiwała tego, co działo się za drzwiami. Ktoś próbował się dostać przez tylne wejście. Uchwyt trząsł się i zgrzytał. Proszę pani. Głos był coraz głośniejszy. Powoli odłożyłam słuchawkę. Nie rozłączyłam się, po prostu ją odłożyłam. Musiałam się skupić. W rogu stała stara skrzynka z narzędziami, więc złapałam duży klucz francuski. Potrzebowałam w dłoniach twardego metalu. Dało mi to odrobinę odwagi, której wcześniej nie znałam.
Kiedy stary mężczyzna stanął pod drzwiami biura, byłam gotowa. Rzuciłam się naprzód, uderzając drzwiami i odpychając go do tyłu. Jego głowa wciąż była uniesiona ku górze. Zamachnęłam się kluczem i trafiłam w szyję. Potem drugi raz. Potknął się, przewrócił i z trzaskiem uderzył karkiem o ścianę. Wszystko trwało sekundę. Przestał się ruszać, a z ust wypłynęła czarna woda. Na wargach poruszały się drobne czarne palce, jakby próbowały się wydostać. Szczęka drgała, oczy nadal patrzyły w niebo. Podniosłam klucz, ale palce zamarły, rozpływając się w czarną maź. Nie mogłam puścić narzędzia. Dłonie miałam zdrętwiałe. Złapałam oddech dopiero wtedy, czując, że cały czas go wstrzymywałam. Zabiłam człowieka. W obronie własnej, ale jednak zabiłam. Halo? Proszę pani. Dobiegło z telefonu w drugim pokoju. Stałam nieruchomo, słuchając własnego oddechu. Nagle coś chwyciło mnie od tyłu. Upadłam, wypuszczając klucz. Ręce ciągnęły mnie w tył. To był chłopak z magazynu, ten, który wcześniej krzyczał. Został zaatakowany. Po chwili znów poczułam deszcz. Wyciągnął mnie na zewnątrz. Przycisnął do ziemi. Z jego ust zaczęła płynąć letnia woda. Czekaj! Krzyknęłam, ale woda wdarła się do moich płuc. Dusiłam się, aż w pewnym momencie wszystko się odwróciło. Jakby powietrze i woda zamieniły się miejscami. Czułam, że to deszcz mnie utrzymuje przy życiu. Głowa uniosła się ku górze, by nic nie uronić. Wtedy usłyszałam głos. Niski i głęboki, wibrujący wewnątrz mnie. Witaj. Ciemność wślizgnęła się do moich myśli. Czułam, jak coś przeszukuje moje wspomnienia, a ciało porusza się samo. Chciałam krzyczeć, ale mogłam tylko bulgotać. Ból był nie do zniesienia. Tam w chmurach było coś, coś, co mnie potrzebowało. Nie wiem, jak długo tam trwałam. Między snem a czymś innym. Moje ciało było martwe, a umysł uwięziony w deszczu. A potem wszystko ucichło. Deszcz przestał padać. Leżałam na plecach, kaszląc wodą i patrząc w rozstępujące się chmury. Przewróciłam się na bok i poczułam, że coś porusza się w moim gardle. Przełknęłam z trudem, czując, jak przeszkoda przesuwa się w dół. Potem wszystko zaczęło się ze mnie wylewać. Deszczówka, czarna woda i krew.
Wiedziałam mniej więcej, gdzie jestem, ale zajęło mi trochę czasu, zanim się zorientowałam. Leżałam na trawiastym polu, kawałek za miastem. Krzewy, kilka rozproszonych drzew i parę wyschniętych, odbarwionych słoneczników. Byłam tuż przy autostradzie, jakieś piętnaście minut pieszo od sklepu. Uświadomiłam sobie, że widywałam to pole wracając z pracy. Niezbyt daleko od jeziora Frog Lake. W końcu dotarłam z powrotem do supermarketu. Na miejscu były cztery radiowozy i karetka. Syreny wyły. Zobaczyłam młodą kobietę o czarnych włosach, wnoszoną do ambulansu. Jej dłoń była złamana i zakrwawiona. Miała ciasno zabandażowaną głowę. Wynoszono też ciało ze sklepu, a trzech policjantów rozmawiało między sobą i robiła zdjęcia przy wejściu. Wypluwając ostatnie krople czarnej wody, próbowałam z całych sił zawołać o pomoc. Z moich ust wydobyło się tylko bulgotanie, które powoli przerodziło się w krzyk. Ten dźwięk był już mój. W końcu rozpoznali mój głos z rozmowy alarmowej. Zabrali mnie. Lekarze przebadali, a potem przesłuchiwano mnie o wszystkim. Policjanci próbowali ułożyć całą historię w coś, co miało sens i ostatecznie skończyli na wersji: stary mężczyzna oszalał i został zabity w samoobronie. Chciałam powiedzieć im więcej, ale nie potrafiłam znaleźć słów, które brzmiałyby wiarygodnie. Z nagrań monitoringu niewiele wynikało. Kamera nie obejmowała większości parkingu. Widzieli tylko, jak goni mnie do sklepu chory, chwiejny mężczyzna. Zanim pozwolono mi wrócić do domu i kazano nie opuszczać stanu, udało mi się zadać własne pytanie. Zapytałem o młodą kobietę z mojego samochodu. Co się z nią stało? Podobno niemal od razu odebrali ją jej opiekunowie. Wszystkie dokumenty mieli w porządku. I dwóch bardzo drogich prawników u boku. Dziwni ludzie, zauważył funkcjonariusz. Wcale nie wyglądali na rodziców. Od tamtej pory przechodzą mnie dreszcze, ilekroć się zaczyna padać. Czuję wtedy, że powinnam wyjść na zewnątrz, że coś jest tam, coś, co wciąż mnie potrzebuje. Coś, co mnie woła. Ale według lekarzy wszystko jest ze mną w porządku. A mimo to nie ufam sobie na tyle, by zostać w domu bez zabezpieczenia. Zamykam się w łazience. Zakładam słuchawki i czekam, aż deszcz przestanie padać.
Czytałam o innych, którzy ją widzieli. Młodą kobietę, która pojawia się, gdy zaczyna padać, żeby pić z nieba. Muszę dowiedzieć się o niej więcej. Muszę wiedzieć, co się ze mną stało. Więc jeśli ją widziałeś, powiedz mi gdzie i kiedy. A jeśli ją spotkasz, po prostu odejdź w drugą stronę.